Także to są części gorszego sortu, no bo ja liczę na to, że mój samochód będzie jeździł bardzo szybko, między innymi dlatego, że ty pomożesz mi go ustawić. Kiedyś słyszałem ciekawą anegdotę, dlaczego tak jest, ale to się nie nadaje do publikacji.
Bane do dwóch rozstawów torów. Też słyszałem, że te 18 centymetrów, tak?
<laughs> Tak, tak.
I coś tam z Rasputinem.
Coś było, no dokładnie.
No to pamiętam.
Wszystkie te rzeczy, które teraz wymieniłem, one są źle zrobione w tamtym proto.
Dużo Fiest Proto ma tak, że tego ludzie nie ruszają.
Jak już mój samochód przyzwyczajałem do leżenia na dachu, teraz go przyzwyczajałem do płomieni. Radzę, nie mógłbym ci tego zrobić. To będzie dwuosobowy samochód, który będziemy też razem jeździć, nie?
O, dziękuję. Siemanko, tu Radzio i jesteście na kanale radzioFLATOUT, a my jesteśmy...
Maney siema. W tajnej siedzibie Avalon Extreme Racing.
Tak, o Hyundaiu dzisiaj nie opowiadamy.
<laughs> Mimo że jest ładny i kolorowy.
<laughs> Tak, taki ten karbonowy, węglowy.
Okej. Zakurzony już trochę.
No, trochę tak, ładny. Będziemy opowiadać o Fieście.
Tak, też proto.
Tak, też proto, ale lepsze.
No dobra.
Dobra, nie idźmy tą drogą.
No, <laughs> to wytnij.
<laughs> Dobra, zaczynamy od czegoś, co nie wygląda raczej jak Fiesta, czyli to jest część Lancera.
To jest element Lancera, ani nie wygląda jak Fiesta, ani nie wygląda Pro. <laughs> Ale tak to trochę wygląda, że wiesz, jakby, że nie wygląda.
Że nie wygląda.
I wszelkie jakieś takie przymiarki i inne rzeczy, no to odbywają się na takich częściach, wiesz, gorszego sortu. Ostatnio mądre, znaczy nie mądre, bardzo niemądre, ale modne za to powiedzenie. Także to są części gorszego sortu, na których sprawdzam, co gdzie będzie pracowało, żeby, wiesz, nie kopało się z Fiestą.
A ja niestety muszę przerwać, bo chyba bateria się kończy, więc już na wstępie zmieniamy na drugą. Jesteśmy już znowu, z nową baterią, z nową energią. No. <laughs>
<laughs> Energii tyle, że hej. Powiedziałem, że chcesz coś powiedzieć, dawaj, no.
Dobra. Nie, generalnie oczywiście to są podłużnice z Lancera, z wózkiem z Lancera, z przyczepionymi wahaczami, po to by...
Proto mogło być protem, szprotem, protem, po to, no żeby tak jak wspomniałem wcześniej, no przypasować, wiesz, ważne jest wstawianie teraz tak, no bo plan jest taki, jak już pewnie wiecie, że tylna część w moim proto będzie się składała z częściowych kawałków jakby seryjnej podłużnicy z dziesiątki.
Tak.
To jeszcze jest na razie cały tył, ale finalnie tak mniej więcej on będzie obcięty tutaj. Wykorzystam około 80 cm lewej podłużnicy i również 80 prawej. Robię to z powodów dwóch. Pierwszy to oczywiście jest kwestia czasu, mam mało czasu na budowę tego samochodu, ale ważniejszym jest to, żeby tak naprawdę nie popełnić błędu, bo w tym zawieszeniu bardzo ważne jest wysokości mocowań.
Mhm.
Tego mocowania do tego mocowania i do tego wzdłużnego wahacza.
No i tego.
I na przykład właśnie Wszystkie te rzeczy, które teraz wymieniłem, one są źle zrobione w tamtym Proto. I dlatego tamten samochód wymagał ogromnej przebudowy, właściwie na granicy sensu, bo kto wie, czy nie było lepiej wykonać po prostu nową karoserię, ale był straszny ogrom pracy, żeby poprawić te błędy. No ja nie chcę tutaj jakby już dokonywać tych pomiarów i brać na klatę ryzyka, że tu się gdzieś walno o coś. Te mocowania są w jednym kawałku i będzie stosunkowo łatwo wstawić w moją Fiestę. Punkty odniesienia, których będę się trzymał, to jest oczywiście mocowanie przedniego wózka, ponieważ cała ta konstrukcja, wszystkie te punkty muszą być odpowiednio włożone w głąb karoserii w stosunku do przedniego wózka, po to, żeby zachować współmierne roll center tylne do roll center przedniego.
Bardzo dobrze. Widzę, że wyciąłeś też kielichy.
Dziękuję. Pan zdał.
Ostatnio jeszcze były.
Tak, wiesz co, ja je rozwierciłem, także one na klik pasują do tych podłużnic i to też będzie mój punkt odniesienia, gdzie zrobić kielichy do tylnych amortyzatorów. No, zdemontowałem je stąd, bo będzie łatwiej mi tym celować do Fiesty. Natomiast one pasują tylko w jedno miejsce na swoje zgrzewy, także nie ma tutaj szansy na, wiesz, na pomyłkę, nie?
Spoko. No to powiedziałeś słowo klucz Fiesta, to przejdźmy do czegoś, co bardziej przypomina Fiestę.
No, to jest Fiesta z beczce śmierci w zakręcie.
Tak? Taka smutna Fiesta.
No nie, ona po prostu idzie złożona, wiesz, na kolano, nie?
<laughs> Okej. No tak, 45 stopni, Valentino Rossi.
Tak. Słuchaj, ładniejsza część, o ile tak można powiedzieć, to jest ta, to jest słabe światło, więc nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale Fiesta ma już zrobione, tak, ma zrobione mocowanie wózka przedniego.
A, no właśnie. Bo tego ostatnio nie było. Mhm.
Tutaj są dwa punkty, do których są przykręcane wózki. Jest zrobione takie piękne wejście na miejsce na stabilizator. To jest taki punkt zapalny tego typu konstrukcji, no ale udało się jakoś tutaj wyjść z twarzą. No i jest też przygotowane miejsce już na przekładnię kierowniczą. Tutaj kierownica będzie wchodziła do środka. To jest mój kubek od kawy, nie? Urwałem łóżko i kubek od kawy pasował idealnie. Proszę.
Świetny żart.
Ale nie wygląda trochę jak kubek od kawy?
No identycznie wygląda.
No zobacz, no to z drugiej strony to dobrze widać, nie?
Mógłbyś zostawić łóżko. Poczekaj, zanim przejdziemy na drugą stronę, to chcę pochwalić twoje piękne podłużnice.
Tak.
Nie wiem, może będzie światło trochę.
Tak.
No bo w ostatnim odcinku one były trochę przycięte. W poprzednich odcinkach widzieliście, jak one bardzo wystają w Fieście.
One, stary, to jest chyba 12 cm różnicy od tego, co było.
Tak.
One wystawały poniżej linii progów, poniżej linii wszystkiego, nie?
Nie no, generalnie dużo Fiest Proto ma tak, że tego ludzie nie ruszają i one po prostu trą.
W dziwnych okolicznościach dachują. <laughs>
To swoją drogą.
Tak, no. To moja będzie w standardowych okolicznościach dachować jakby co, nie?
No tak, to jak to u ciebie, no.
Klasycznie.
Tak. Więc to jest w ogóle bardzo ładnie pospawane. To tigiem spawaliście, tak?
Tak, tigiem, tak, no.
Więc taka ciekawostka, ja bym na pewno tego tigiem nie spawał, bo to jest bardzo pracochłonne. A szczerze mówiąc też...
No wiesz co, jak jest dobrze przygotowany materiał, to wcale nie tak bardzo, bo gdyby to spawać migiem, to potem wiesz, jakieś szlifowanie i tak dalej. Także TIG tutaj...
O, jak ktoś ładnie spawa migiem, to nie.
No dobra, no ja nie umiem, nie?
<laughs>
Spawał to Tomek, który mi tutaj bardzo pomógł, także jest ogarnięte.
Nie, ładnie, ładnie. Bardzo ładna robota i warto zaznaczyć, że to nie jest standardowe narzędzie do tego typu akcji.
Tak, to tak z plusem było zrobione.
Dobra, to idziemy do kubka.
Dobra, kubek. Kubek lepiej widać z drugiej strony. Kubek jest dopiero co przyspawany i I to, no bo teraz ten magiel od Lancera no nijak nie chciał wchodzić w jakimś standardowym miejscu w karoserię Fiesty, a on musi się zamknąć w środku, stąd myślę, że dobrze widać, że to wygląda jak kubek do kawy. No i tyle. Na razie jeszcze nie jest wykonany tunel, który też będzie musiał być zrobiony od nowa, żeby tam się zmieścił napęd, transfer, wał i wszystkie inne cyrki. No ale powiedzmy, że ten przód jest zamknięty. Tutaj na przykład widać konstrukcję tego mocowania wózka. Ono też od góry jeszcze nie jest obspawane, bo jeszcze nie odwróciłem tej karoserii do takiego dobrego spawania.
Dobra, to zajrzymy.
Tak, no. Ładnie tam widać? Taka i dziureczka na końcu.
No, jest dziureczka.
Tak, to jest dobry materiał, stal chromolibdenowa, bardzo mocna. No kurczę, myślę, że atom tego nie ruszy, nie? W razie czego.
Skąd masz to?
No, ach, to pytanie to rozumiem, że podsłucha, tak? No oczywiście te rzeczy takie specjalistyczne, typu właśnie na przykład te mocowania, one są wykonane w najlepszej firmie, która się zajmuje produkcją prototypowych części do samochodów, do sportu, czyli N Engineering.
Ale budujesz napięcie. Dobrze.
Tak.
Masz resztę gdzieś tam, co jeszcze nie zamontowałeś? Te kopuły?
Tak, mam kopułę, mogę przyjść.
Dobra, to do tego przejdziemy.
Dobra.
Chciałem wiedzieć, czy masz.
Teraz jak już mój samochód przyzwyczaiłem do leżenia na dachu, teraz go przyzwyczaiłem do płomieni, dlatego w środku wygląda tak, jak wygląda.
Okej. Czyli zapowiedź kolejnego sezonu będzie ognista.
Kurwa, nie, no błagam, tylko nie to, nie?
Nie, nie idźmy tą drogą.
Nie idź tą drogą, w ogóle nie skręcajmy w tą stronę.
Bo kurde, jak jeszcze coś będzie, to będzie na mnie.
Nie, teraz już będę jeździł delikatnie i ostrożnie, także nic złego się nie będzie działo. Natomiast płomienie pomogły mi pozbyć się w szybki sposób wszelkich mas bitumicznych i innych rzeczy. Do tej pory zrobiłem to w drugą stronę, czyli wiesz, lód, nie?
Mhm.
I suchy lód kupowałem, natomiast tutaj te masy były jakieś takie inne niż w tych samochodach, z którymi się spotkałem do tej pory. No i nic z tego nie chciało brać. Natomiast palnik gazowo-acetylenowo-tlenowy idealnie sobie z tym poradził i jest zrobione, nie? Muszę to teraz obczyścić tylko szczotką. Stąd ten mój piękny wyjściowy strój dzisiaj taki inny niż zwykle, nie?
Nie no, ładnie wyglądasz.
Z klasą.
<laughs> Dobra, to może tak w skrócie, co będzie się działo, bo z tyłu jest cały czas taka sama dziura, to czeka jeszcze pewnie aż powiesisz przedni wózek i wtedy będzie pasowanko.
Tak. Dokładnie tak.
Ale zanim będzie pasowanko, no to trzeba będzie kolejną dziurę zrobić, tym razem w środku auta, tam, tam, tam.
Tak jest, no bo teraz tak, wejdę sobie tutaj do tej kabiny komfortowo, bo teraz tak, Ford Fiesta, jak pewnie wszyscy wiecie, to jest samochód przednio-napędowy, więc w tym tunelu środkowym jedyne tak naprawdę, co się musiało zmieścić, to linki od ręcznego i układ wydechowy.
O!
W związku z tym ten tunel jest mały. W moim tunelu będzie po pierwsze szedł układ wydechowy 4 razy grubszy niż w Fieście. Linek od ręcznego nie będzie, ale za to będzie wał napędowy. A oprócz tego w moim tunelu jeszcze będą szły rury układu chłodzenia, ponieważ będę miał chłodnicę zamontowaną z tyłu. Teraz mam te rury w kabinie w Lancerze, dlatego zawsze jest tam 95 stopni.
Czy już nie chcesz mieć systemu centralnego ogrzewania w samochodzie?
No nie, no. W tym roku, znaczy w przyszłym sezonie postaram się nie gotować w samochodzie tak szybko, jak teraz to się dzieje.
Rozumiem.
No i plan jest taki, że dzisiaj do końca dnia mam zamiar te wszystkie piękne spalenizny poczyścić, tak żeby było tutaj trochę bardziej estetycznie. No i plan jest na wycięcie podłogi i montaż tunela. Dokonałem wstępnych pomiarów, czyli już wiem, ile mniej więcej potrzebuję miejsca na fotel kubełkowy, żeby tu się zmieścić. Wiem, ile miejsca potrzebuję na pedaliery z przodu.
I postanowiłem, że ten tunel wykonam maksymalnie duży, jaki tylko pozwoli mi pomieścić się z tymi rzeczami właśnie jak kubełki i pedaliery. No duży tunel to wiesz, ma mało miejsca, ale tam miejsca nie jest mi tu za dużo potrzebne, bylebym tam łokciami nie uderzał przy kręceniu fajerą.
Mało miejsca.
Natomiast duży tunel, no to będzie gwarantował, że jednak się po pierwsze pomieszczę z tymi wszystkimi rzeczami, które chcę, żeby w tym tunelu przebiegały od przodu do tyłu auta. A po drugie, zrobię bardzo duży ten tunel tutaj na przodzie, bo mam takie marzenie, które kiedyś spełnię, jak już sobie kupię suchą miskę olejową, że przekręcę silnik, tak jak jest w autach WRC i w R5, żeby przenieść jakby ten środek ciężkości bardziej w tył samochodu. No i wtedy tu będzie potrzebne miejsce na mocno rozbudowany kolektor wydechowy z turbiną w zupełnie innym miejscu. Także już to szykuję aż pod takie rozwojowe rzeczy, nie?
No właśnie, no bo w dziesiątce turbina jest z tyłu, więc dobrze by było, żeby tam też wszystko nie było na ścisk, tylko tego troszkę więcej przestrzeni.
Tak, tak.
Ale ja bym chciał jeszcze chwilę wrócić do tunelu i pytanie, w sumie o tym nie rozmawialiśmy, więc to będzie pytanie z zaskoczenia.
O.
Czy nie myślałeś nad tym, żeby tunel zrobić asymetryczny?
No dobra, a jakie by to miało plusy?
Bo to jest trochę tak. Plusy są takie, że rzeczywiście troszkę rzeczy musisz schować i pytanie jest, no, jak schować i tunel, i wydech, bo na przykład w wielu rallycrossówkach jest tak, że przestrzeń po stronie niby pasażera, tej przestrzeni po prostu jest dużo mniej. Tak na przykład było w 208 Przygona albo w tych autach Solbergów.
Mhm. Radże, nie mógłbym ci tego zrobić. To będzie dwuosobowy samochód, który będziemy też razem jeździć, nie?
O, dziękuję.
<laughs> Także
Liczyłem, że to odpowiesz.
tunel będzie symetryczny i będzie dało się zamontować fotel pilota, który mam nadzieję, że będziesz tutaj, wiesz, raz po raz siedział i będziemy mogli upalać tą furę wspólnie. No liczę na to, że w końcu dasz się namówić na przejażdżkę też na odpowiednim fotelu, czyli lewym. No bo ja liczę na to, że mój samochód będzie jeździł bardzo szybko, między innymi dlatego, że ty pomożesz mi go ustawić, nie? To ja bym...
Oj, tam dobra.
No, także nie. Tu będzie tunel z całą pewnością symetryczny. On będzie duży, bo będzie wysoki, ale planuję go zrobić już tak, żeby potem się nie chrzanić z żadnymi, wiesz, konstrukcjami do shiftera, odbiegów, do ręcznego. Planuję go zrobić tak, że jak ja zasiądę w fotelu, będą w tym celu zrobione specjalne przymiarki, to tunel będzie na tyle wysoki, że ja sobie już na nim postawię shifter, hydrołapę i ogień. Koniec.
Czyli jak w Maździe MX-5 na przykład.
No nie widziałem, ale jak tak mówisz, to pewnie tak, no.
Dobra, to teraz przejdźmy do rzeczy, o których mówiliśmy, a nie pokazaliśmy, czyli też twoje piękne kopuły i tak dalej.
A, no dobrze bardzo. Proszę.
Dobra, to prowadź.
Szybkie. Mam biec czy cięcie?
Nie, no dobra, idź normalnie, żebyś tam się nie przewrócił, bo kto będzie wtedy robił ten samochód, jak nie ty.
Dobra. Dobra, to jest element, który również został wykonany w firmie N Engineering.
Jeszcze ja będę musiał.
Jak widzicie, to jest kopuła. Ona ma dużo takich wyżłobień, dzięki temu jest naprawdę lekka mimo swojej sztywnej konstrukcji.
O, ja to wezmę w jedną łapę, a moja łapa to jest taka trochę bardziej herlawa niż twoja i jest naprawdę lekki.
Tak. Oj tam. I tak, i jest przede wszystkim mocny.
Jakość pokażemy, bo jest fajna. Mi się podoba, bo to jest wszystko na frezarce zrobione.
Tak, tak. Kopuła ma 16 otworów. Dzięki temu top mount, który tutaj będzie, będziemy mogli sobie o 1/16 obrotu jakby przekręcać, czyli będzie tak naprawdę ten top mount regulowany w trzech wymiarach, bo będzie miał oprócz tego prawie 9 cm regulacji, bo do tego też dojdziemy, dlaczego aż tak dużo, bo to będzie samochód przystosowany jakby do dwóch rozstawów kół, czyli będziemy mogli regulować sobie jakby po...
Trochę jak tak pociągi w Rosji, nie? Bo tam chyba one są też przystosowane do dwóch rozstawów torów.
Kiedyś słyszałem ciekawą anegdotę, dlaczego tak jest, ale to się nie nadaje do publikacji.
Też słyszałem, że te 18 centymetrów, <laughs> tak?
<laughs> Tak, tak.
I coś tam z Rasputinem.
Coś było, no dokładnie.
No to pamiętam.
Ale wracając do kopuły, to tak, po pierwsze będziemy mogli regulować sobie położenie góry amortyzatora w tej płaszczyźnie. Po przekręceniu top montu to się będzie przekładało na drugą płaszczyznę, czyli powiedzmy na kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy oraz stosując odpowiednie dystanse będziemy mogli sobie na przykład podnosić mocowanie amortyzatora. 16 śrub na pewno to wytrzyma. Są takie legendy, które mówią o tym, że już kiedyś ktoś wpadł na ten pomysł z regulowanymi wysokościami kopuł i one się urywały, ale wiem, że nie stosował 16 śrub, tylko 8. U mnie ich będzie 2 razy więcej. To się sprawdzi.
Okej, czyli dwa razy później się urwie.
Nie, wytrzyma po prostu 2 razy więcej, a tam się tak urywały tylko ciut, nie?
<laughs> Okej, rozumiem. Coś jeszcze jest w tym pudełeczku, czy to jest już wszystko?
Tak. Nie, są 4 kopuły i to jest na razie wszystko. Spodziewam się dostawy reszty sprzętu, czyli właśnie tych top montów tylnych. One też są bardzo ładnie wykonane, bo już widziałem rysunki, jak to będzie wyglądało. No docelowo postaram się Wam pokazać każdy z produktów, który kupuję w firmie N-Engineering, dlatego że one wszystkie są naprawdę mega i można sobie wymyślić coś, opowiedzieć o tym przez telefon, za chwilę zobaczyć tego rysunek, a 2 dni później dostać z tym paczkę. To jest niesamowite, nie?
No, to mi się też podoba, bo tak, bo to są rzeczy, których ja nigdy nie umiałem zrobić, a zawsze chciałem zrobić.
Tak. Ja też nie umiem, ale wiem, kto umie. <laughs>
No dobra, no to brzmi trochę jak już koniec filmu.
Tak.
Nie wiem, jakieś tło może znajdziemy.
Tło.
Nie wiem, Seby Lancer będzie dobrym tłem?
No pewnie, Seby Lancer jest fantastyczny i w sumie chyba niedługo już będziemy się z nim żegnać, także być może to jakieś ostatnie ujęcia, nie?
O, to jakoś tak. O.
Tak.
Ostatnie ujęcie?
No tak.
Pożegnanie? No trochę tak, no.
Odchodzi stare, przychodzi nowe. Znaczy nie żegnamy się z nim zupełnie. To będzie też w ogóle turbo świetny materiał, ale to już naprawdę odległe czasy.
Taki reborn Lancera trochę.
Tak, ale to będzie turbo, turbo projekt. Nie mogę na razie powiedzieć, bo Sebastian nie był zadowolony, że zdradzam takie tajniki, ale jak dostanę od niego zielone światło, to obiecuję, że namówię Radzia, żeby nagrał o tym program, no bo to będzie turbo sztos taki na skalę naprawdę już światową, nie tam fiesta składana po godzinach w garażu, nie?
No, to, dokładnie. No dobra, no to co? No to się żegnamy.
Tak.
To do zobaczenia, trzymajcie się.
Do zobaczenia. Hej.
Cześć.